Strony Wiktoria i w dzisiejszym odcinku nagrywamy memy. Um, muszę wejść sobie tutaj. Wyszukuję memy polskie. Z Polski, przepraszam. Jak się to nazywa? Mm-mm. Kałuża na ulicy jest żebromy rano. Ziomkiem, przepraszam. Tak śpię, kiedy, kiedy wiem, że jutro mam do szkoły na godzinę później. Tak jest. Tak szczęcu, no mając jeszcze szesnaście kart. O Jezu. W ogóle jeżeli chcecie więcej memów, to dajcie łapę w górę i suba. O, patrz, tam jest napisane zmień piec. Nie patrz na nich, Kubuś, nie chcę, aby to miało wpływ. Boże, Kubuś, ja już jestem za... Ja jest już za późno, mamo. Zostaw kotletem kondens... Nie, nie mogę. Zobacz, płyn do dezynfekcji rąk. Fuj, to psych... Pychnie jak jakaś wódka. Masz kieliszek? Tak. Liceum w serialu Netflix. Yy, sorki. Yy, na tej domówce pięćset osób ostro. I spałam z Oskarem. Omygy, je też ostro. I spałam z Oskarem. Liceum w prawdziwym życiu. Wiesz, że mydło w kiblu donieśli? Nie mogę. O nie. Muszę znowu, znowu popchnieć w dół, bo nasikam przypadkiem między desk. Nie mogę. To ja o trzeciej nocy czytając kłótnię składającą się z trzydziestu siedmiu komentarzy między ludźmi, którzy nie, których nie znam. Czekam na kuriera cały dzień. Nie wytrzymuję i idę się <laughs> wysrać. Kurier. Jakiej jesteś orientacji? Hej. Mazowsze. Nie mogę. Smacznego nawzajem, dzięki. Nie ma za co. O Jezu. Nie no, to jest straszne. To są strasznie śmieszne memy. Ale jeszcze tu są memix, bo ja na różne strony. Ten, kiedy liczysz, za ile godzin wstaniesz. Mamusiu, dasz mi dzisiaj pięćdziesiąt złotych? Potrzebna mi. Co myślisz, że pieniądze rosną na drzewach? A z czego są wykonane? Z papieru. A z czego otrzymujesz papier? Nie. Nie pokłócisz się bez sensu ze swoją drugą połówką, ale nie możesz przeprosić, bo duma ci nie pozwala.
Nareszcie zrozumiałem, czym jest dorosłe życie. To wtedy, kiedy ciągle cię coś boli, nie masz pieniędzy, dużo pracujesz, nie masz czasu na wyjście gdzieś ze znajomymi i... Sorry. Y, y, I cały czas trzeba chodzić po coś do sklepu. Messenger... Mm, dobra. Spacerujesz z dziewczyną tylko w nocy. Dlaczego? Wtedy restauracje są zamknięte i nie możesz... Sorry. Mm, wydać kasę. Jesteś genialna. Ona myśli, że romantyczny. Nie no. Wyprzedaż wol... wolniejszej kierownicy. Nie rozumiem tego, nie rozumiem tego, nie rozumiem tego. Odwracam się, żeby zobaczyć, jak wygląda. Wreszcie mam dziewczynę. Też a kiedy ona pyta, co chcę żeby robić w weekend, nie wiem. Nie sądzę, żeby znajdę tak daleko. O Jezu, to już jest smutne, nie. Nie, ja wychodzę z tym, one są smutne. Ja chcę, żeby... Kiedy Wojan w końcu nagra Bed Wars. Niezbyt wiem o co, znaczy wiem mniej więcej o co chodzi, ale no. Kiedy masz kompleks i dobrze paczkę modów. Kiedy próbujesz delikatnie otworzyć kolę po tym, jak ktoś ją wstrząśnie. Kiedy po ciężkim dniu wreszcie możesz zrelaksować, zrelaksować w kąpieli. Możesz się zrelaksować. W unicestwie on. Dobra. To może lepiej idźmy do innych memów, których kumam. No chyba to już wszystkie przejrzeliśmy, więc będziemy kończyć ten odcinek. Zostawcie łapę w górę i suba na moim kanale, jeżeli chcecie więcej odcinków.